Dobry, w dzisiejszym odcinku gramy na dywizji szóstej, Kaj, którą masz.
Ja mam dywizję aktualnie piątą.
Dobra, jeżeli chcecie następny odcinek, w którym się pocimy, nie odzywamy się przez połowę odcinka, przy okazji raczej będziemy się rage'ować, to zostawcie pod tym filmem, żeby nam nie zniszczyć psychy, piętnaście łapek w górę i wtedy lecimy do następnego filmu. Jak widzicie, trochę z punktów spadłem, ale co z tego, nadrobimy. Kaj, jesteś gotowy i czy chcesz coś przypomnieć na swojego na przykład Instagrama się zapromować?
Pewnie, a jak najbardziej. Zapraszam na mojego Instagrama kajakom przez trzy y.
Na czole będzie Kaja Instagram.
Wszystko z małej, więc zapraszam.
Okej.
Zapraszam. A my lecimy.
Widzimy się w grze. Zobaczcie, ja, każdy już pewnie to zauważył, ale mamy nowy ten znacznik tutaj.
Ten... Mamy event za siedem dni, także szykujemy się.
Gdzie jest ten dziad?
Co?
Gdzie jest ten dziad?
Nie wiem, gdzie jest Galactus. Ale, ale jest tam. No, no to jest niedaleko. To jest obok. Po, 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 po lewo trochę. Ty czekaj, czy my, czy my, czy, czy ty zwariowałeś lecieć na Starka na arenie?
A tam.
Gdzie już typy mają bronie?
Super.
No właśnie. Dobra, ja mam pełną.
Nie, po, nie otworzyła mi się skrzynka. Do hangaru jazda w typa.
Serio?
Ci tam ci to samo zrobili.
Ten też. Aha, bo to jest ten ostatni.
Mi się ten podoba.
Co mnie bijesz? Dawaj go! Klepiemy go na mordę.
Lepa, lepa ojcowska, jazda z typem i to jest najbardziej spocony pojedynek.
Lepa! Lepa ojcowska!
Jazda, gonimy go, lepa, lepa.
Dawaj! Chodź tu! Chodź tu, byczku.
Wojna, jazda, jazda, jazda.
Faj!
O.
Był ostatnio zaobserwowany w Wietnamie, choć naukowcy myśleli, że już dawno wyginął. Znany również jako kanczy srebrnogrzbiety.
Zmiana planów, arenka nam się coś popsuła i nie mogliśmy wejść, także idziemy na pary i dziesięć fragów trzeba obowiązkowo.
Problemy techniczne.
Tak.
Co prawda był często wkurzający, ale był nawet...
Czy ty masz typów?
E, tak, lepią się.
Tak.
Tu jest lepa ojcowska.
To dawaj, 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 third party.
Dobra. Bardzo przepraszam za to, że mówię prawdę na trakach. Ulica mnie nie kocha. Trudno, nie będę w
No wychodź stąd, ja utknąłem.
Tak, tak. Kurde, nie możemy przegrać.
Leży.
Jeden, tutaj.
Tańczy u mnie.
Czekaj!
sto dwadzieścia.
A ty ja to moje, to moje, to moje. O kurde.
osiemdziesiąt, po kewie leży.
Dawaj mi pompę. O, pompa. Jak ja pewnie tak.
Nice, dobra, jest dobry. Mam...
Tak. Go, go, everybody.
O! Tu jest!
Chłopie. Ty już jesteś R I P, więc równie możesz sobie już wyjść z G.
Ty nie wiesz, z kim ty zadzierasz.
A nie, muszę tam oddać na O.
Headshot. O!
Ła!
Jazda!
Aha, bo to wybucha.
Jazda, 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 siadam sobie B M W.
Dobrze.
Zostało, leży, za...
Umauro.
Bang!
Bang, bang. Daj mi! Znaczy weź ze spasa, daj mi to. O! O, i tak mam lepszą piłkę.
Co? O! Dobra, mamy helkę, możemy dojeżdżać.
E, uda!
Jaka uda?
Łódka!
Łe?
No, do...
Tu jest typ.
Dobra.
Tak?
Czekaj, bo ja mam ten! Daj mi go, bo ja mam, nie mam ani jednego fraga.
A ja Matsa.
Czekaj. O, dostał.
No trooper. No gdzie uciekasz? Ty myślisz, że ty spadowcem na Ainy wygra?
Dostał. Leży.
Dobijaj.
Dobra, one frag.
Mogę płaszczora?
Co?
Macy, dobra, mam macy.
Tak, tak.
Czekaj, dojedziemy go, chodź.
No. Ja, jak on dostanie.
dwadzieścia sześć... Ale maloła! On ma z dwadzieścia... Ale dostał, what the hell. Ty, gościu, chcesz ze mną iść na build fight?
To chłopiec? No i czekaj, bo tam...
Nie radzę, bo się sam wysadzisz.
Ale czekaj, bo jak będę miał okazję...
Gdzie on zlazł?
Nie wiem. Ciągle tu jest. No mam.
Dobra, to się leczy.
Taki mam zamiar.
trzydzieści leży!
Ten z dumem?
Tak.
Dobrze, to weź go na razie nie dobijaj. Tylko nie pozwól, żeby się uleczył, bo wtedy on będzie miał duma.
Dobra, obiłem ich. Idę dojechać.
Dobra, ja z tobą. Wiesz co, idziemy tu na logikę. Nie możemy pozwolić, żeby się wyleczyli, ale też nie możemy pozwolić, żeby ten dobił to, bo wtedy będą mieli
Oh no. Do you smell that? They're coming.
Hej!
ten. Wtedy on będzie miał duma.
Be gone, thoughts! Go away!
Ja się rozumiem.
Leży cały team.
I'm a man of God.
Co? Ej, daj mi to. A, szczerze, szczerze, szczerze.
Dobra, ja idę do krzoka. Bo tam ci jeszcze jest ten chłop na górce, nie?
Dobra, skolapsowałem.
Ej, bo ja jakby zaraz...
Leży!
Niko! Szybko!
Czekaj! Ja tu się leję!
pięćdziesiąt H P. Nie. Kurde. Bo jak mnie nie odro... Bo jak mnie nie uleczy, to nie mam gdzie już mnie odrodzić. Szybko! dwadzieścia sześć!
Zostań w tym krzaku. Bo ja maca.
To trzy osoby.
Trzy osoby.
O, to jest ten!
Ale mu zadałem, Boże.
No. Dawaj. Dobrze, tańcz! Za, zabuduj się i zatańcz, please. Co?
Jak? Dobra, więc jak widzieliście, spocona gra, spocona. E, dużo się nie odzywałem? Chyba nie. Ale jeżeli chcecie więcej odcinków z arenek, to zostawcie pod tym filmem, no właśnie jak tak mówiłem, piętnaście łapek w górę. No i co? Widzimy się w następnych filmach.